Jest wtorek, przed nami druga część zajęć z języka polskiego dla uchodźców z Ukrainy. Proszę powiedzieć, na czym polegają te zajęcia, czym one się różnią od takich zwykłych zajęć z nauki języka obcego.
Mhm. No to są zajęcia z języka polskiego. Mamy grupę uchodźców ze świecia, grupę ukraińską, która bardzo chce się nauczyć polskiego, bo przede wszystkim chce nasz język wykorzystać w pracy, ale też w zwykłych sytuacjach z życia codziennego, oczywiście w sklepie, w urzędzie, u lekarza. No to jest niezbędne, tak? Dobra komunikacja. A więc tutaj na zajęciach przede wszystkim uczymy się właściwie komunikować w języku polskim, tak żeby nas zrozumiano. To nie musi być ultra poprawnie, ale zrozumiale, to jest najważniejsze. A na czym polegają te zajęcia? No, mamy grupę początkującą, a więc ci uczniowie moi jeszcze nie znają alfabetu polskiego, a więc zaczynamy od podstaw, zaczynamy od nauki liter, no a później będziemy iść dalej. Głównie wykorzystujemy metodę bezpośrednią. To jest taka metoda polegająca przede wszystkim na podnoszeniu kompetencji komunikacyjnych. Na tym się skupiamy. A więc uczymy się słownictwa, a potem tworzymy różne sytuacje komunikacyjne, dialogi, zadajemy pytania, odpowiadamy, głównie szlifujemy umiejętność mówienia.
Te zajęcia wystartowały w piątek. Z tego co wiem, są dwie małe grupy.
Tak, 10-osobowe. Mhm. 10-osobowe grupy. Głównie to są kobiety, ale mam też dwóch chłopaków w takim wieku chyba licealnym. Więc tak, małe grupy, ale lepiej, że one są małe, bo łatwiej nam się uczy. Też wydaje mi się, że atmosfera jest bardziej swobodna. My tutaj siedzimy przy jednym stole. Myślę, że moi uczniowie nie mają takiego poczucia, że tu jest nauczyciel, są uczniowie, tylko właśnie staramy się tak być razem.
Mhm. Nie siedzą w ławkach jak w szkole.
Nie siedzą w ławkach, nie, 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 ja siedzę tutaj z nimi przy stole i trochę ma to formę korepetycji domowych, tak mi się wydaje. Takie mam odczucia po pierwszych zajęciach.
A jak z ich ochotą i zapałem do nauki?
Jest bardzo duża. Po pierwszych zajęciach widziałam, że chyba ta nauka polskiego to jest dla nich taka odskocznia od tych problemów. Przyszli tutaj tacy zasmuceni, zmęczeni, ale jak trochę zaczęliśmy mówić, trochę się pośmialiśmy, pożartowaliśmy, To już widziałam, że dla nich to jest taka odskocznia i chętnie, chętnie uczą się języka polskiego, a też z tego względu, że są z Ukrainy, nasze języki są bardzo podobne, aż w 70% nasze słownictwo jest takie samo, tylko semantyka jest często inna, znaczenie, z czego później wynikają jakieś śmieszne, śmieszne sytuacje. Ale języki są bardzo podobne i też dzięki temu im jest łatwiej uczyć się polskiego. Oni bardzo dużo rozumieją, cały czas mówimy po polsku, bo ja powtarzam, że ich głowy mają się przestawić na nasz język w 100%.